Jesteśmy w Zespole Szkół imienia Hipolita Cegielskiego w Chodzieży. 2 lata temu byliśmy tutaj podczas dużego wydarzenia, jakim była Noc Zawodowców, która promowała naukę zawodów, zawodów rzemieślniczych, naukę branżową. A dzisiaj jesteśmy z innego powodu.
Dzisiaj nagrywamy filmik dla klas trzecich szkół branżowych. Kilka słów przed egzaminem czeladniczym, aby pomóc im w tym trudnym wydarzeniu. Zapraszamy!
Zapraszamy.
Dzień dobry, Anna Nylec, Zespół Szkół imienia Hipolita Cegielskiego w Chodzieży. Chciałabym Wam przedstawić kilka przydatnych informacji na temat egzaminu czeladniczego, które mogą się przydać w przygotowaniu do tego ważnego egzaminu. A więc po kolei. Egzamin czeladniczy składa się z dwóch etapów. Jest to etap teoretyczny i etap praktyczny. Przybliżę, jak wygląda przebieg tego egzaminu. Egzamin zdawany jest przed Komisją Egzaminacyjną Izby Rzemieślniczej. Opłatę za egzamin ponosi pracodawca, ale tylko w pierwszym wyznaczonym terminie. Jeżeli nie uda Ci się zdać egzaminu i będziesz miał poprawkę, wówczas za poprawkę musisz zapłacić samodzielnie. Warto zatem zdać egzamin za pierwszym podejściem. Etap teoretyczny składa się z dwóch części, pisemnej i ustnej. Część pisemna odbywa się w biurze pełnomocnika Wielkopolskiej Izby Rzemieślniczej w Pile na ulicy Bydgoskiej 35. Obejmuje ona test wyboru z zakresu następujących tematów: rachunkowość zawodowa, dokumentacja działalności gospodarczej, rysunek zawodowy, zasady BHP i ochrony przeciwpożarowej, podstawowe zasady ochrony środowiska, podstawowe przepisy prawa pracy oraz problematyka z zakresu podejmowania działalności gospodarczej i zarządzania przedsiębiorstwem. Test zawiera po 7 pytań z każdego wymienionego tematu. Razem jest to 49 pytań. Każde pytanie ma 3 propozycje odpowiedzi. Tylko jedna odpowiedź jest poprawna. Pamiętaj, na egzamin przynosisz dowód tożsamości, kalkulator prosty i przybory do pisania.
Etap teoretyczny to także część ustna. Jest to najbardziej stresująca część Twojego egzaminu, warto się zatem do niej dobrze przygotować. Zdający losuje zestaw pytań zawierający następujące tematy: technologia, maszynoznawstwo i materiałoznawstwo. Każdy zestaw zawiera po 3 pytania z wymienionych zagadnień. Masz 10 minut na to, żeby przygotować odpowiedzi na zadane pytania, a potem w przeciągu pół godziny odpowiadasz na przygotowane przez siebie pytania. Na pewno Ci się uda. Egzamin praktyczny odbywa się w wyznaczonym ośrodku egzaminacyjnym. Polega on na wykonaniu zadania egzaminacyjnego, praktycznego, który obejmuje typowe czynności zawodowe wykonywane w danej branży. Uczyłeś się tego przez 3 lata podczas zajęć praktycznych. Na pewno potrafisz wykonać czynności zawodowe charakterystyczne dla branży, w której się kształcisz. Dokumenty na egzamin czeladniczy składasz w porozumieniu z pracodawcą. Nie musisz się martwić o formularze, wnioski, ponieważ o to wszystko zadba pracodawca. Zatem jakie to są dokumenty? Wniosek o egzamin czeladniczy, fotografia, format legitymacyjny, świadectwo ukończenia branżowej szkoły pierwszego stopnia, umowa o pracę w celu przygotowania zawodowego, oryginał dowodu wpłaty za egzamin czeladniczy, klauzula informacyjna w temacie egzaminu czeladniczego oraz zgoda rodziców lub opiekunów prawnych, jeśli kandydat do egzaminu jest niepełnoletni. Twoim zadaniem jest przygotowanie fotografii, która powinna być aktualna, oraz dostarczenie pracodawcy świadectwa ukończenia branżowej szkoły pierwszego stopnia. Gdzie szukać informacji na temat egzaminu czeladniczego? Możesz skontaktować się ze swoim pracodawcą, który na pewno dysponuje informatorem w zawodzie, w którym się kształcisz. Na podstawie informatora możesz przygotować sobie odpowiedzi na zadane pytania. Wszystkie zadania egzaminacyjne, zarówno etapu teoretycznego, jak i etapu praktycznego, zawarte są w informatorze. Wystarczy tylko opracować sobie zagadnienia tam zawarte.
Możesz także poszukać informacji w cechu rzemiosł różnych, bądź też w szkole u nauczycieli zawodu, wychowawców, kierownika szkolenia praktycznego. Informacje możesz także znaleźć na stronie internetowej Wielkopolskiej Izby Rzemieślniczej w Poznaniu. Znajdziesz tam między innymi informacje na temat przebiegu egzaminu, niezbędnych dokumentów na egzamin, na temat informatora egzaminu w Twoim zawodzie. Znajdziesz także przykładowe testy teoretyczne zawierające pytania egzaminacyjne. Możesz odpowiedzieć na te pytania, a potem porównać odpowiedzi, które udzieliłeś, z kluczem odpowiedzi zawartym na stronie internetowej, umieszczonym na stronie internetowej. Egzamin czeladniczy jest ważnym egzaminem w Twoim życiu, ponieważ on potwierdza Twoje kwalifikacje zawodowe. Otrzymasz po zdaniu egzaminu czeladniczego dyplom czeladnika. Stwierdza to uzyskanie przez Ciebie zawodu. Zatem warto dobrze się przygotować do tego egzaminu, aby skończył on się powodzeniem. Pamiętaj, koniec wieńczy dzieło. Warto się dobrze przygotować, na pewno Ci się uda. Życzę powodzenia. Trzymam kciuki.
Jesteś absolwentem zespołu szkół imienia Hipolita Cegielskiego w Chodzieży. Zdawałeś egzamin czeladniczy w 2018 roku. Czy pamiętasz ten dzień?
Pamiętam, był to dosyć trudny dzień, ponieważ był to taki pierwszy ważny egzamin w moim życiu.
A co było najtrudniejsze w tym egzaminie?
Dla mnie osobiście taką najtrudniejszą częścią egzaminu była forma ustna egzaminu teoretycznego.
A przygotowywałeś się długo do egzaminu?
No, przerobienie wszystkich pytań, które są w materiale, trochę czasu zajęło, no i jednak trzeba poświęcić trochę sił i czasu, aby się dobrze do tego egzaminu przygotować.
Zostałeś wyróżniony w konkursie Najlepszy Mistrz oraz Czeladnik 2018 roku. Czy to też jest kolejnym powodem, aby dobrze się przygotować do tego egzaminu?
Wydaje mi się, że tak, ponieważ jest to dobra szansa, okazja, żeby się wyróżnić na tle pozostałych zawodowców. No jest to coś miłe wspomnienie.
Odpowiedzi dla zdających w tym roku kolegów i koleżanek.
To, co mi się wydaje istotne i pewnie wielokrotnie nauczyciele to powtarzają, to dobre przygotowanie, ale jest coś, o czym się mniej mówi i wbrew pozorom młodzież ze szkół zawodowych to lekceważy. To jest moim zdaniem dobry ubiór na egzamin, ponieważ egzaminatorzy dobrze na to patrzą, odbierają to jako jaki gest szacunku w ich stronę. Myślę, że przy formie ustnej egzaminu może być to też pomocne. Brałem udział w konkursie Najlepszy Mistrz i Czeladnik roku 2018. Zostałem wyróżniony. Bardzo miło wspominam ten konkurs, ponieważ było to bardzo miłe przeżycie dla mnie, jak i również dla rodziny, ale jest to również bardzo pomocne przy szukaniu pracy, ponieważ bardzo dobrze to wygląda w CV. Życzę powodzenia wszystkim absolwentom szkół zawodowych w tegorocznych egzaminach, zarówno tych praktycznych, jak i teoretycznych.
Droga młodzieży, jest czas, kiedy przystępujecie do egzaminów czeladniczych. Nie mieliście tego czasu, żeby przygotować się u pracodawców z tego względu, że był okres pandemii. Mimo tego, jako tu instytucja Cechu Rzemiosł Różnych wspieramy Was i chcielibyśmy, żebyście przystąpili do tych egzaminów bez żadnego problemu. Nie bójcie się, na pewno każdy z Was w odpowiednim czasie do tego momentu się przygotował. Dany egzamin otworzy Wam ścieżkę do kariery. W imieniu Cechu Rzemiosł Różnych w Chodzieży życzymy Wam powodzenia w zdanym egzaminie i na nowej drodze zawodowej. Powodzenia!